Idzie do polityki, to oni wszyscy mówią zgodnie z tym, co mają w sercu. Chcemy naprawić Polskę. Nie interesują nas pieniądze, immunitet, ustawienie rodziny, adrenalina władzy, bycie częścią superklasy. To nas nie interesuje, ponieważ jesteśmy chorzy psychicznie. Chcemy dobra Polski. Nie chcemy pieniędzy, nie chcemy władzy, nie chcemy ustawić rodziny, nie chcemy pokazać sąsiadowi naszej legitymacji poselskiej i powiedzieć mu: zobacz, dziadu, kim jestem. Nie interesuje nas to, bo jesteśmy politykami, ludźmi lepszymi od innych, ludźmi na wskroś moralnymi, wyjątkowymi.
Przecież tak cię już wszyscy u mnie znają na YouTubie.
Wspaniałymi.
Gosia, nie
I dziennikarze, którzy są łatwowierni, łatwowierni, oni w to wszystko wierzą. Oni w to wszystko wierzą. Mówi, wie pan, a co pan chce zrobić dla Polski? Chcę uchylić nieba Polsce, bo kocham Polskę, nienawidzę pieniędzy, nie chcę ustawić mojej rodziny. Bo jestem prawdziwym polskim patriotą, a dziennikarz mówi, to wspaniale, bo jestem prawdziwym dziennikarzem, interesuje mnie tylko prawda. Czuję, że pan mówi prawdę, że to są słowa prawdy, że pan